Mam symptomy prawdy, mam symptomy jasny, jasny zastyk. Nie jeden do to pomknął, połknął tutaj pod tym, że to motyw, ani loty, ani tutaj, że to mam to zwykłe, tutaj niezwykłe, aż bardziej to zapiera, wiem, zapiera, bo chcę, bo tak życie, tutaj ja tu znam to, obrany ster, obrany swoje żniwo, tutaj obieram, obieram tego centrum, tutaj, że to jestem w samym centrum, jestem to, rozwijam, mam to treść i wena, kiedy mnie zabiera, kiedy treść i werwa jest, bo treść, bo tempa, tutaj tempa, że to tętna, a zapiera, a skrosi, wzrasta, blisko i to bieda była kiedyś, że to dzisiaj mogę tutaj środowisko tutaj opisać, tutaj masz to podpis, pod tym masz to moje zwroty, moje to loty i o tym nawijam, o ty o czym i szukaj żywnu tutaj, synu, syfu, odtyka tutaj wszystko i to po stykach, narkotykach, że to wszystko doniszczy tutaj, że zgliszczy człowiek, a czworze tutaj, że to, a nie tutaj i to daj tutaj siły dobry Boże, że to noże w plecach i hardkorze, że to niesie, że to treść, to nie to, że to jeść tutaj, tak to wszystko jestem, jestem i tutaj mówię, mówię czasem, bo czasem tutaj idę, idąc tutaj przez tłum, idę między ludźmi, tu cicho jestem, tutaj ten stan, a nie tylko projekcje, tutaj tylko z treści, tutaj z powieści, mam to zmieścić, na tym tylko mogę, to robię i to wcale nie przestanę, tak dodane, że to zdane, sobie z tego sprawę, tutaj, że mam wprawę w tym dobie, dobie, tutaj mam i to dobrze robię, i to dobrze staw, tutaj, że to nie to grywam i to bardziej i się to, tak to po prostu, po prostu wzywam tutaj pamięć i mnie to przesłanie, tutaj mówię w moim stafie zdanie, tutaj stanie, życie stanie, to nie stanie, ja w serce stanie, mam sta, tutaj nie stanę na pewno, ani już życie, bo już leżałem, tutaj się należałem, dzisiaj trzeba iść to rusz, zrusz zrzydła i lecę tutaj, tutaj niczym nikła, wersja niska, proste, lecę, tutaj zapierdalam dobrą wiedzę.